Cześć, dzieciaki! Słuchajcie, niesamowicie bardzo cieszę się ze zdjęć, które przysyłają mi wasi rodzice. Widzę, jak bardzo staracie się pomagać w domu. Wykonujecie naprawdę przecudowne prace plastyczne i naprawdę miło spędzacie czas. Niezmiernie za Wami tęsknię i jedyne, o czym marzę, to żeby spotkać się z Wami już w naszej klasie przedszkolnej, która bez Was jest niesamowicie pusta i smutna. Ale teraz musimy się skupić na jednym bardzo ważnym zadaniu. Otóż musimy się skupić na tym, żeby być zdrowymi. I ja wiem, że Wy wiecie, jak to się robi. Chyba już wiecie także, jakie święta zbliżają się wielkimi krokami. Właściwie już zaczynamy święta Bożego Wielkanoc. No oczywiście, że Wielkanoc. Dlatego chciałabym złożyć Wam pewne życzenia. Przede wszystkim, żebyście zostali zdrowi. Zwłaszcza po śmigusie dyngusie. Nie oblewajcie się za bardzo wodą i pamiętajcie, nie gońcie za szybko zajączka. Życzę Wam także, żebyście byli dla siebie dobrzy, pomagali sobie nawzajem i miło spędzali ze sobą czas. Ale nie tylko ja chciałabym złożyć pewne życzenia, ponieważ jest tu ze mną także Matylda i Matylda dołącza się do moich wielkanocnych dla Was życzeń. Ale posłuchajcie. Tak. Matylda podpowiada mi, że czeka na kolejne nocki w Waszych domach, ponieważ nie zdążyła wszystkich odwiedzić. Nie wszyscy z Was zdążyli przeczytać Matyldzie bajkę, ale spokojnie, mamy jeszcze trochę czasu, może zdąży. Podpowiada także, że liczy na przepiękne zdjęcia z pisankami i że bardzo Was kocha i tęskni. A może komuś z Was uda się uchwycić wielkanocnego zajączka. Kochani, czekam na Wasze zdjęcia i bardzo za Wami tęsknię. Spędzajcie miło ze sobą czas. Do zobaczenia!